Hej, myślę, że każdy z nas lubi historię tego, jak aroganccy gracze z solo queue są kopani na solo queue. I nie tylko na solo queue. A, tak, więc to jest gra moja Anivią, gdzie miałem okazję skopać dupsko takiemu jednemu Dravenowi, który faktycznie był dosyć toksyczny i arogancki. E, niekoniecznie jest to moja najlepsza gra, ale cel został osiągnięty, że tak powiem. Także miłego oglądania, rozkoszujcie się tą cudowną grą i ode mnie to tyle. Peace. Mój tok rozumowania był taki, że jako Anivia na Sylasa mam łatwą linię, bo nie ma jak mnie zabić w early. A potem mogę odpuszowywać falę i wyłapywać go murem. A nie odpowiem na twoje pol, sorry, ale no nie mogę z tobą prowadzić dyskusji, bo się stiltuję. A, a do ciebie nie, nie dociera, że popełniasz masę błędów. Ja nawet nie muszę widzieć twoich gier, żeby wiedzieć, że popełniasz masę błędów. Bo jak nawet napisałeś, enemy nie zezwala mi na freeze. Enemy nie zezwala ci na freeze, dlatego że nie wiesz, jak go zrobić i, i, z jakie, i coś robisz źle. No jeżeli ja mogę freezować linię w każdej prawie swojej grze w którymś momencie freezuję linię na Master Tierze, a tobie przeciwnik w Silverze nie pozwala. No to, to jak to jest możliwe? Ja rozumiem, Paul, ale dla, dlatego jak nie chcesz mnie denerwować, to nie zaczynajmy tematów twoich rankedów i tego, że nie popełniasz błędów, ale, ale przegrywasz.
Welcome to Summoner's Rift.
Wiesz, o co chodzi. Proszę cię, żebyś
I dream of
nie robił z siebie ofiary. I tyle. Czy Ziggs jest grywalny? Tak nie bardzo.
Poor creatures, confined by a single life.
Są piki dużo lepsze od niego.
So young, so naive. Poor creatures, so confined by a single life.
Kurkę, chętnie bym z tobą podyskutował na takie lolowe tematy typu kontra, albo co jest opłacalne, albo co jest dobre, co nie, bo tak na czacie to ledwo się da coś powiedzieć. Wiesz, Adam, jak chcesz, to wchodzisz na Discorda, ja czasami wieczorami przesiaduję, teraz akurat nie będę, no ale you know.
Some stars.
A, także na Discordzie można ze mną pogadać często. Mam jedno pytanie, jak wytłumaczyć koledze z mida, żeby nie puszował, jak ma zero pięć? Nie masz tłumaczyć koledze z mida nic. Masz grać swoje i jak zagrasz swoje dobrze, to będziesz wygrywał więcej niż przegrywał. A fakt, że przejmujesz się kolegą z mida, znaczy, że popełniasz błędy, ale sobie nie zdajesz z tego sprawy.
O, niedobrze. No, zdenyjował mi te last hity. Źle zrobiłem, że rzuciłem w niego Q. Bardzo źle. Ten mid na Dravena jest bardzo niefortunną <laughs> linią dla mnie tak naprawdę. Chyba że przetrwam early, no to wtedy będzie w miarę okej.
The cycle closes. The Freljord awakens.
Tak bym popatrzył trochę na czat, kurde. Ale ciężko, bo to jest Draven i to jak tylko znajdzie okazję, to od razu się wbija. Skubany.
I am the snow, wind, and ice.
I ma fraga. Okej. Nie zabije mnie. Może ja go zabiję? Nie, jednak ja sobie zginę. Nie udało mi się Q zdetonować na nim. On puszuje, prawda? Tak.
I will be reborn.
Mogłem wziąć coś, co będzie farmiło już teraz na jeden przycisk. Ten Malzahar byłby <laughs> lepszy.
I have felt this corruption before.
Wow. Szkoda, że tego kraba tylko udało się zabrać Dravenowi. Ale dobrze, że mam przewagę expa. Dla mnie najważniejszy jest na razie exp, a nie gold.
Okej, i powrót. <laughs> Dostałeś połk od Dravena, Yasuo by zablokował z W. Bez kitu. Anivia jest oficjalnie gorsza od Yasuo.
Take time.
Widzicie tego wariata? Chcę przepuszować to jak najszybciej. Ej, ten Draven troluje. <laughs> Okej, dobra. A i tak ma dziesięć więcej creepów ode mnie.
An enemy has been slain.
Chyba Sylas... Sylas ma szóstkę? Jak on tak szybko wbił szósty level? Dobra, pokazał się na bocie Sylas. Także mogę zużyć całą manę na puszowanie. I powrót.
Change this world.
Mm. Czy ja chcę... No dobra, złożę kolejnego Cloth Armora. I tak Zonię będę składał. Jak sobie radzi nasz Pantheon? Wow! Nasz bot lane ma więcej C S-ów od ich bot lane'u. Ej, bo ja nie wiem tak naprawdę, jak to jest możliwe. Myślicie, że oni tutaj są? Sylasik mógłby kampić niby. Tak, są.
An ally has been slain.
Chyba musimy oddać smoka im. Ale to nie jest tak, że to wychodzi im jakoś bardzo na plus.
Winter wind guide me.
Nice. Kto tepa? Malphite.
Has been slain.
An enemy has been slain.
No to ja teraz tylko go odcinam tak naprawdę. Nice. Dobra, i zaraz będę miał Rod of Ages. I buty. Za pół minuty. Co do Anivi, kiedy chcesz lecieć Rod of Ages, a kiedy Łezkę? A Łezkę bym szedł w takie matchupy wolniejsze. Powiedziałbym nawet łatwiejsze. No bo tutaj na tego Dravena to niekoniecznie było mi jakoś bardzo łatwo. Inna sprawa, że on w pewnym momencie zrezygnował z linii i postanowił ze swoimi ziomeczkami latać po mapie. I strollował w ten sposób grę. Ale jeżeli grałbym na coś, co by pozwalało, co by też chciało się farmić, to wtedy zrobiłbym łezkę na pewno. Spokojnie, moje last hity będą lepsze później, Dawid. No teraz grałem na... był młyn. Ile młynów było w ogóle? No to ciężko się farmi.
We are all here.
Mam flasha. Powinien zginąć Draven.
Three.
Nice.
A great dawn.
O, jeżeli ja bym był tym Panteonem, to w tym momencie Anivia by wychodziła z gry i by napisała: dlaczego zgarnąłeś mi dwa C S-y? A ja bym był wkurzony, że gościu jest bezmózgiem. Tak już było. Nie tak, że wymyślam. He. Ouu. Chyba nie chcesz zginąć, mordeczko. Chyba chcesz zginąć. Wracaj tu. Żartowałem tylko. He. Lee Sin. Dobrze. Pięknie. Szkoda, że nie zabiliśmy Malphite'a tylko. Ta gra wygląda, jakby grali w trójkę. Sylas, Draven i... I Malphite jakby razem trollowali.
I dream of the In every circle.
Chyba tepnę na tego mida.
An ally has been slain.
Taka wkurzajka trochę z tego Dravena.
I have flown this before.
<laughs> Fajny nick, <laughs> Ride my dick. Dopiero zobaczyłem. Trochę za szybko użyłeś tego. Nie wiem, czy on nie zginie. Głupi jest. No ale dobra. Tyle mam do powiedzenia komuś takiemu. Może ucieknę nawet. Nie, za dużo skill zadał.
Has been slain. Has been slain. Has destroyed a turret. Take time.
Kiedy jakieś gierki z widzami? No nie wiem, nie wiem. No jakiś czas nie było faktycznie. Wczoraj była jedna. Ale wiem, że to tylko jedna. Noxy, nie odczuwasz czasami, że branie T P na mida to tak trochę wstyd, bo to tak krótka linia. Nie bierzesz... Nie chodzi w T P ku tylko o to, że e, idziesz na linię. T P daje ci dużo opcji. Możesz na przykład zgankować jakąś linię.
Chyba możemy... Nie, nie możemy zabić. Weźmy smoka.
Let's soar.
Dużo płacze nasz kolega Draven. Jak wbijecie Master Tiera kiedyś, to dużo będziecie widzieli takich zwierząt. Nie wiem, dlaczego tego jest tak dużo. Ale East jest pełen takich śmieci. Mam jajko, także jest ok. Okay. Ez jest daleko. Draven też. A ja teraz mam Zonię. Dużo tych opcji, no... Może wymieniłem dwie, ale... Ale w grze to jest dalej dużo, bo... No wiesz, możesz się tepnąć. Jedna to jest tepnięcie się na linię swoją, ale gankować możesz wszędzie. Uuu.
Enemy has
O, i taki Dravenik sobie płacze. Zo w każdym elo od brązu do P cztery. Wiesz co, nie bardziej niż tutaj. Problem jest taki, że tutaj jest dużo ludzi, którym naprawdę ego już wywaliło pod kosmos. Wydaje mi się, że są esportowcami, fakerami, a to tak, no nie wiem. No mi się smutno na to patrzy, szczerze mówiąc. No bo to mimo wszystko takie podludzie, nie? I to tak jak patrzysz, to tak jak widzisz człowieka takiego inwalida. Tylko, tylko umysłowego. I myślisz, no przykro w sumie, nie? No ale na midzie możesz też z buta zgankować.
Thousand lives will I give for the Freljord.
A na Aniwie niekoniecznie jest lepszy spell. A, jest jedna bardzo ważna sprawa. Jeżeli gracie na postaci, który, na której level jest ważny, szósty, to wtedy bardzo fajny jest tepek, dlatego że masz wcześniej ten level.
Enemy has been slain.
Kupmy maskę.
What change will this wind bring?
Spoko, Łukasz. Ten trash to Kajsa z twojej gry Panteonem. Wiem, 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 zauważyłem. Tragicznie grała wtedy.
Killing spree. I dream of eras past.
No ale ma za to karę. <laughs> W postaci tego, że przegra dwa mecze pod rząd. Heralda nie ma, tak się zastanawiam, co możemy zrobić fajnego. Ktoś jest w krzakach. No w sumie Riot mógłby zrobić jakiegoś czempiona a la Sylasa, tyle że nie kod B R, a zwykłe skille. A... Tylko że teraz to już byłoby... Po prostu to byłaby zmiana konceptu Sylasa, więc nie wiem, czy jest sens.
Has been slain. An ally has been slain.
Gdyby Sylas nie wyszedł, no to pewnie. Albo gdyby chcieli zmienić Sylaska. <laughs> W P Dog. <laughs>
We the
Nie mam many. Wygrała tamten mecz? Okej, dobra. No nie pamiętam. Czekaj, bo my wygraliśmy tamten mecz. Jak tak, to spoko, no w sumie nie będę narzekał, że wygraliśmy, prawda?
Your turret has been destroyed. We are all connected.
Przydałoby mi się blue.
Rampage.
Kolejny <laughs> Draven zabity.
I will be reborn.
Okej. Dobra, i faktycznie teraz powinniśmy zrobić Nashora. Tak się tylko zastanawiam. Musimy postawić dobrą wizję. Ja to bym spróbował zabić tego Sylasa.
Fajnie to wyszło. O, fuck. Robią? O nie! Dawać go! Okej. <laughs> Okay. Leżą wszyscy! Nie. Kończy grę, patrzcie tego! Dobrze! Niech kończy grę Yorick! Dawać tych nobów. Znaczy tego Sylasa noba. Yy, tfu, Dravena noba. Do Sylasa nic nie mam. Jeszcze Lee Sin chce stiltować go. Lee Sin grał dobrze, naprawdę dobrze. Ja nie mówię, że nie. O! Sylas kradnie ulty jako osobowość, a Yasuo przeciwne L P. <laughs> Polecam Noxy, może Nexta Yasuo. Nie no, jak tak reklamujesz, to ja chyba będę musiał wziąć tego, Syla, tego Yasuo, no bo nie mam wyboru. No jeżeli kradnie L P-ki, to ja chcę. Ja chcę tym zagrać. Chcę zagrać pikiem, który zabiera L P-ki przeciwnikom. Mm. Honor w Lee Sina, oczywiście. Jak tam wyszło? Okej. Reportujemy gościa za intentional feeding, hate speech. Mógłbym go... Dobra, no mogę napisać po prostu toxic. Brakuje kategorii, bo mógłbym dać mu jeszcze verbal abuse i offensive and inappropriate name. No, więcej, więcej powodów jest do zreportowania go niż do niezreportowania. Tak naprawdę... <laughs> O, jeszcze mi życzył śmierci. Ej, czat, jest mi smutno, jak ludzie mi życzą śmierci. Niewiele mnie rzeczy tak rusza, jak podludzie, którzy chcą, żebym umarł. Ale to naprawdę trzeba być mentalnym człowiekiem. Już granica między grą a światem realnym musi się komuś zatrzeć, żeby życzył śmierci innej osobie, serio?